I teraz mamy dylemat. W sensie trochę tak jak jajko i kura, bo technicznie pierwszy powinien pojawić się oceniający, ale pojawiła się najpierw osoba, która będzie wygłaszać mowę. Nie przedłużając, zapraszam oceniającego, czwar- naszego czwartego oceniającego Janka B.
Jak już wiecie, za chwilę na tej scenie wystąpi Magda Kuźma. Magda wystąpi z projektem z poziomu czwartego, ze ścieżki Persuasive Influence, czy po polsku perswazywny wpływ. I co to będzie za mowa? Będzie to mowa na temat dowolny, jednak z małym haczykiem, ponieważ będziemy mieli tutaj interakcję z publicznością. Mianowicie na tej sali rozmieszczonych jest kilkoro przeszkadzaczy, którzy będą mieli za zadanie utrudnić Magdzie życie. Mamy przeszkadzacza Mądrale, mamy przeszkadzacza Gadułę i jeszcze kilku innych przeszkadzających krasnoludków. Ale o tym, kto to jest, to dowiecie się już w trakcie samej mowy. I tutaj małe dwa zastrzeżenia. Po pierwsze, Magda wyraziła zgodę, żeby przeszkadzacze przeszkadzali więcej niż jeden raz. Natomiast niech to się odbędzie w granicach zdrowego rozsądku. Po drugie, osoby, które nie są przeszkadzaczami, niech wstrzymają się od przeszkadzania, ponieważ już mieliśmy takie <laughs> sytuacje, że mowa zamieniała się w totalny chaos, a my chcemy tutaj zasymulować realne warunki, a nie, nie bawić się kosztem mówcy, to dlatego, dlatego proszę o, o wstrzemięźliwość. Dobrze, mowa potrwa ze względu na utrudnione warunki od dwunastu do piętnastu minut. Swoją drogą zapytałem Magdę, czy w prawdziwym życiu, poza naszym Toastmastersowym Matrixem, miała do czynienia z taką sytuacją, kiedy ktoś faktycznie jej przeszkadzał podczas prezentacji bądź prowadzenia spotkania. Powiedziała, że nie, natomiast wydaje jej się, że to ona sama mogła być takim przeszkadzaczem i, wy- i uważa, że jest dość cienka granica między przeszkadzaniem a zaangażowaniem, więc to jest taka ciekawa myśl i myślę, że warto mieć to z tyłu głowy, kiedy następnym razem będziemy się angażować w czyjąś mowę. No dobrze, no więc tak. Czy Magda poradzi sobie z przeszkadzaczami? Czy uda jej się zmieścić w czasie? I czy zaprezentuje całość, całość swojego tematu? O tym dowiecie się już zaraz, więc zapraszam Magdę na mowę pod tytułem Płynnie z tematem. Magda Kuźma.
Prywiet, ale mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. E, chciałabym się skupić na to, żeby temat do Was dotarł jak najbardziej, ale e, z góry tutaj zauważę, że będzie prezentacja. Na prezentacji będzie dosyć dużo szczegółów, więc jeżeli Wam przeszkadza ten układ, który jest tutaj, proszę przesiądźcie się na tą stronę sali. Teraz jest moment prawdy. Okej, to myślę, że mogę kontynuować. O płynności Toastmasterzy wiedzą dużo. Wiemy, jak ważna jest płynność w, w wysławianiu się, w przedstawianiach, w swoich prezentacjach, w pracy, prywatnie. Ileż elementów jest właśnie utraconych przez to, jak nie ma tej płynności. Ale dzisiaj nie o tej płynności będziemy rozmawiać. Istnieje wiele wariacji na temat tego, że pieniądze nie dają szczęścia. Ale jak mawiał John Wayne, wygodniej jest płakać w Mercedesie niż na rowerze. Porozmawiamy dzisiaj o płynności bardziej w kontekście finansowym niż jak, to, jak tutaj na, najczęściej bywa w kontekście przemówień. Postaram się przedstawić Wam agendę. Na spotkaniu zacznijmy od tego, żeby porozmawiać o tym, czym jest właściwie płynność. Porozmawiamy o perspektywie firmy, perspektywie banku i na końcu perełka, mam nadzieję, sesja Q and A. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, które Wam się pojawią, które akurat nie będą do zaadresowania w trakcie prezentacji, zapiszcie na kartce, porozmawiamy o tym później, o ile starczy czasu, mam nadzieję. Płynność to zdolność do terminowego regulowania należności. Istnieje wiele wskaźników, które firma powinna brać pod uwagę. Powinien być dobry wskaźnik płynności, także płynności szybkiej.
A to dlaczego akurat te wskaźniki?
E, tu akurat są wskaźniki takie najbardziej znane, jeżeli chodzi o płynność w kontekście firmy, ale także w bankowości. Niemniej jednak, jeżeli pozwolisz mi kontynuować, dodasz się, dowiesz się, czemu akurat tak, tak tutaj przedstawiłem.
No. Okej, okej, rozumiem.
Wracając, w kontekście bankowości to nie tylko dwa proste wskaźniczki, które opierają się na aktywach obrotowych i zobowiązaniach krótkoterminowych, Ale wchodzi tutaj cała masa rozwiązań, dużo bardziej kompleksowe problemy. Mamy tutaj wskaźniki regulacyjne jak L C R, N S F R, mamy też miary wewnętrzne, stres testy, wskaźniki wczesnego ostrzegania. Cała siatka analiz. Mogłabym tą prezentację poświęcić na pokazywanie Wam wykresów, na pokazywanie Wam wzorów i przejście przez definicji, ale mam nadzieję, że wolicie jednak zrozumieć coś, a nie tylko zobaczyć mnóstwo danych.
A stres testy to tak jak w programowaniu, jak, jak się właśnie bombarduje e, jakiś serwis miliona, milionem zapytań?
Ale mówisz o atakach DDoS, czy...
To jest, to raczej, to raczej w kwestii y, cyberataków, natomiast płynność ma to do siebie, że wszystko wpływa na płynność.
No, no, coś w tym stylu.
Tak naprawdę w wyniku cyberataku może zostać obciążona płynność. Więc y, tak naprawdę wszystko jest powiązane z płynnością.
Okej, ale czym jest, są stres testy? Akurat tutaj.
Troszeczkę jak, jak to brzmi. To znaczy, mamy pewne, pew-, pewną sytuację bieżącą. Możemy dobrze zarządzać sytuacją bieżącą tym, co jest teraz.
Mm?
Ale pojawiają się takie czarne łabędzie lub takie całkowicie randomowe zdarzenia, które zmieniają nam tą sytuację i powodują, że mimo wszystko musimy reagować, jest, musimy mieć plan na to, żeby zadziałać w sytuacji, której, której nie przewidzieliśmy.
Mhm. Mhm.
Czyli musimy postarać się, trochę jak mawiają pingwiny z Madagaskaru, przewidywać nieprzewidywalne.
Okej.
No dobra, ale weź to wyłącz.
A, a weź.
E, Jedno pytanie mam, ale na przykład taki stres test może polegać na tym, że jeden z założycieli firmy stwierdza, że zabiera całe pieniądze z firmy, leci na Kajmany i e, firma upada i wtedy firma jak się obroni, to jest płynna albo nie jest płynna?
Jednym z elementów stres testów jest także szacowanie tego, czy ryzyko jest realne, czy nie.
To nie jest realne ryzyko, co powiedziałem?
Istnieje, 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 istnieje cała rzesza zdarzeń, które potencjalnie mogą się wydarzyć.
Uff.
Może meteoryt spaść, może e, pociąg rozjechać e, pracownika.
A.
Wszystko się może zdarzyć, natomiast trzeba...
Wszystko się może zdarzyć.
Dokładnie. Dziękuję za tutaj wsparcie.
Ale to masz wskaźniki takie procentowe, że spada meteoryt, to masz jedną setną procenta i przychodzi fiskus, to masz sto procent?
Z, generalnie jest tak w pracy, że musisz racjonalizować swoje obciążenie pracą.
A.
Jeżeli uważasz, że to zdarzenie jest na tyle istotne, że warto temu poświęcić czas w pracy, jasne, możesz brać pod uwagę.
Okej.
Istnieją też reverse stress testy, czyli stress testy odwrócone, gdzie właśnie masz wpaść na to, co może cię doprowadzić do upadku, mimo tego, że masz już jakieś tam założenia. Musisz, to, to ćwiczenie polega na tym, żeby popatrzeć, co realnie może cię pociągnąć w dół, Mimo tego, że nie wszystkie z tych zdarzeń tak naprawdę mogą się zdarzyć.
Okej.
Potem następuje faza taka otrzeźwiająca, możesz powiedzieć, ale to nie jest realne, możemy ten, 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 ten czynnik.
Okej, czyli to jest trochę jak w Ameryce pisanie instrukcji bezpieczeństwa na każdą sytuację i...
Tak, tak.
Okej. Dobra.
Zacznijmy od czegoś prostszego. Jak wygląda sytuacja z perspektywy firmy? Dla uproszczenia załóżmy, że mamy małą firmkę, jednego dostawcę, jednego klienta. Jak wygląda sytuacja? Firma, powiedzmy Stanisław, zamawia skarpetki na święta. Takie, żeby powiesić sobie na kominku. Zamawia je po to, żeby je potem sprzedać klientom z marżą. Zastanówmy się, jak wygląda sytuacja. Niewiele pomogło. Czyli mamy moment sprzedaży. Jak sądzicie, gdzie następuje płatność w stronie klientów za ten towar?
No pewnie wtedy jak zakupują go, ale w sensie klienta jako klient jako firma, czy klient jako docelowy?
Powiedzmy, jesteśmy w tej sytuacji, zaczynamy od tego, że tutaj już sprzedajemy towar klientom.
No.
Kiedy to, kiedy to następuje?
No to...
Sprzedajemy, kiedy dostajemy pieniądze.
No gdzieś albo od razu, albo po jednym dniu, jeśli płatność. Bo na przykład płatność może być przez sklep online i wtedy...
Ale może być też faktura, to wtedy
W detalu.
Może być
dłużej.
A,
To...
gotówką, może być jakiś termin płatności.
wtedy mówimy o kliencie masowym, w sensie jako firma, tak? Whatever.
Istnieją różne płatności, nawet jak wejdziesz na Allegro czy inny portal, żeby nie reklamować
No tak.
tak konkretnie.
Ale nie było powiedziane, czy to B dwa C czy B dwa B, więc jakby opcje są różne.
W każdym razie istnieje mnóstwo sposobów płatności. Równie dobrze możesz zamówić i zapłacić y, dopiero kurierowi przy odbioreniu
No tak, tak.
A w sumie raty też są, tak.
przesyłki.
No, to prawda.
Nawet wykonując przelew, przelew nie wyjdzie, nie wyjdzie od razu.
Letyshops. Mhm.
Potrzebujesz pewnego czasu, więc wiemy, że środki otrzymasz po jakimś czasie. Może to być też faktura z odroczonym czasem płatności. Czyli widzimy, że ten czas, kiedy otrzymujesz pieniądze, się przesuwają. Co musisz zrobić, żeby mieć ten towar i sprzedać klientom?
Pieniądze.
Musisz je kupić.
No tak.
Czyli musisz zamówić, musisz otrzymać.
I przede wszystkim musisz pokryć ten zakup.
No to tutaj jest jakieś perpetuum mobile, że najpierw z niczego robimy skarpetki, a potem je sprzedajemy.
No, chyba że kupujesz na temu, no to tam są tanie.
I właśnie, jak finansować taką sytuację?
No zazwyczaj rodzice sfinansują w takiej sytuacji.
Też można mieć termin płatności.
Można, dokładnie, można negocjować z kontrahentem albo żeby płatność za towar nastąpiła po tym, jak otrzymamy pieniądze od klienta.
Dłuższy.
Jak sądzicie, nie każdy przedsiębiorca się na to zgodzi. Czy chcielibyście coś sprzedać i otrzymać pieniądze za sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt dni?
Znaczy chyba niekiedy nie ma wyboru po prostu, bo inaczej tak nie dobija targu w przyszłości, bo
Albo na przykład jedyny klient. To...
Zależy, zależy jaka jest sytuacja. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe ryzyko koncentracji. Mamy jednego klienta, mamy jednego dostawcę.
No to, no to tutaj już w ogóle mamy jakieś ryzyko, że, że ryzyko płynności, ale po stronie kupującego nawet, tak?
może być spożywane.
Kumulacja ryzyka.
To jest tylko sytuacja, żeby Wam podpowiedzieć, że jak złożony jest to temat, ale chciałabym Wam da- dać taki przykład prosty, żeby dało się zrozumieć.
No jasne.
Ok, mamy pierwszy, pierwszy pomysł, żeby poprosić o dłuższy termin płatności. Co jeszcze możemy zrobić?
Solidarne rzeczy?
Wziąć kredyt?
Wziąć przedpłatę.
Możemy wziąć przedpłatę, czyli jeżeli rozdzielmy to na dwie. Jeżeli mamy sprzedaż i wiemy na przykład, mamy dobrą relację z klientem, bo jest, to jest nasz jedyny klient, możemy mieć płatności cykliczne lub subskrypcje pewnego rodzaju przedpłaty, czyli możemy umówić się, że doceniamy, dostaniemy chociaż część pieniędzy trochę wcześniej. To jest rozwiązanie. Rozwiązanie z bankiem, czyli finansowanie zewnętrzne. Dzięki czemu mamy finansowanie, które ma dłuższy termin niż to, na czym tutaj bazujemy, czyli tych najbliższych kilkanaście dni. Jest jeszcze jeden, jedno źródło finansowania, to znaczy nasz własny kapitał. Czyli możemy wejść w firmę, używając naszych pieniędzy po to, żeby zainwestować z nadzieją, że oczywiście zyskamy.
Okej. A mam pytanie, a jak jest finansowanie z bankiem, to działa to tak, że jakby bank daje pewien kapitał, który jest na jakoś oprocentowany i na czym zarabia bank wtedy, jak daje kapitał?
Mhm. Zaraz do tego dojdziemy.
Zaraz do tego dojdziemy, tak.
Okej, przejdźmy.
Ty miałem przeszkadzać. A.
Dokładnie. Mamy tutaj bilans firmy i bilans banku. Jak widzicie, istnieją tutaj pewne, istnieje pewne odwrócenie. W przypadku przedsiębiorstwa po stronie aktywów mamy zapasy, mamy należności krótkoterminowe, czyli właśnie te odroczone płatności, które mają do nas e, przyjść.
Ewentualnie jakieś finansowanie, które komuś udzieliliśmy. Mamy też jakieś inwestycje krótkoterminowe, które możemy mieć. Mieliśmy górkę, dorzuciliśmy troszeczkę i mamy. Mamy środki pieniężne. Po drugiej stronie mamy to, z czym się finansujemy, czyli właśnie pewne kredyty. W przypadku banku jest zupełnie odwrotnie. Bank oferuje pieniądze, czyli pieniądze są aktywem. Co ciekawe, bank nie rzuca tego z własnych środków. Tak naprawdę w przypadku takich uniwersalnych banków w Polsce około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent finansowania to są depozyty. A co wiemy o kredytach? Jak długie kredyty macie?
A czym, a czym są depozyty?
Ja nie mam żadnego.
Zaraz dojdziemy, na razie skupmy się na kredytach.
Jestem szczęśliwym człowiekiem.
Okej, nie ma kredytów. Jak macie hipotekę? trzydzieści lat.
Wyrabiamy.
E, macie jakiś kredyt na...
Podobno teraz w U S A będzie na pięćdziesiąt lat.
I jeszcze dłużej.
O.
Jakieś jeszcze kredyty?
Z gwarancją, że ktoś podejmie, jak się przekręcisz?
Może, może, o.
Macie też, macie też na przykład...
Można na ten, na zwierzę zapisać w Stanach kredyt.
Dobrze, ale zaraz, zaraz do tego wróci, wrócimy.
Też działa.
E, mamy też kredyty takie jak karty kredytowe, debety, które możemy pociągnąć natychmiast, a w zasadzie nie ma pe-, pe-, pewnej ustalonej daty, kiedy mamy to spłacić. Więc jak tym zarządzać? Skoro osiemdziesiąt procent bilansu stanowią depozyty, które kontraktowo mają swoją maturę w D jeden. Klient może przyj-, przyjść i wyciągnąć kasę w pierwszym dniu. Istnieją jakieś, powiedzmy, depozyty terminowe, które możemy założyć, że gdzieś w przyszłości, e, dopiero klient je odzyska. Co więc należy zrobić? Urealnić. Nie powinniśmy zakładać naiwnie, naiwnie, że cała baza depozytowa wypłynie nam natychmiast. Nawet stres testy zakładają run na bank. Ale naiwne byłoby twierdzenie, że cała baza depozytowa spadnie nam do zera w miesiąc czy w rok. Realne przypadki pokazują, że takie duże instytucje, jak na przykład P K O B P, w przypadku stresu notowały wzrost depozytów, ponieważ stanowiły taką bezpieczną oazę dla klientów, gdzie się nie bali deponować środków. Oczywiście są jeszcze rezerwy, są jeszcze, jest jeszcze B G K, Fundusz Gwarancyjny, który wspiera właśnie bezpieczeństwo systemu i to, że klienci nie boją się pozostawić pieniądze w banku.
Co więcej, jakiś czas temu był, była sytuacja, gdzie Getin miał swoje problemy. Także było to zawirowania z właścicielstwem. I odnotowali bardzo duży spadek bazy depozytowej. Wtedy dostali, wypuścili na rynek pewną promocję, lokatę beztroską. I jak widzicie, nawet w takiej sytuacji klienci zaufali banku i deponowali się pieniądze w banku. Niestety czas na Q and A się niestety rozmył nam, natomiast mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani, bo ponieważ na wiele pytań odpowiedziałam w trakcie, więc dziękuję bardzo za czas.